Dzisiaj tutaj w Rudzie Śląskiej przedstawiliśmy wcześniej panu prezydentowi, można powiedzieć na jego ręce, przez jego ręce wszystkim samorządom w Polsce, w jaki sposób chcemy dodatkowo wesprzeć samorządy, zwłaszcza w działalności bieżącej, w działalności na wydatki bieżące. Z jednej strony w samorządach, to wszyscy samorządowcy świetnie wiedzą, mamy inwestycje. I tych inwestycji w drogi, w szpitale, w szkoły, w remizy, w żłobki, różnego rodzaju urządzenia dotyczące bezpieczeństwa w ruchu drogowym jest bardzo wiele. Ale dla samorządowców bardzo ważne są także wydatki bieżące. I dlatego po ostatnich zmianach dokonaliśmy teraz w ustawie budżetowej nowych uzgodnień i w przypadku Rudy Śląskiej to, jak mówiłem wcześniej panu prezydentowi, około 50 milionów złotych dodatkowych środków na działalność bieżącą. Omawialiśmy dzisiaj szczegółowo to wszystko, co dotyczy rozwoju miast, takich pięknych miast jak Ruda Śląska. Szanowni Państwo, Polska składa się z jednej Warszawy i z dziesiątek, setek miast, takich jak Ruda Śląska, średniej wielkości, jeszcze mniejszych i całkiem małych. I ten sposób rozwoju Polski do niedawna, kilka lat temu, polegał na tym, że większość środków było przesuwanych, inwestowanych w wielkich miastach. Zostawmy to, nie chcę wchodzić w szczegóły, dlaczego tak było, ale jeśli ktoś uczciwie spojrzy na finanse publiczne i finanse samorządów, to zobaczy ogromne przesunięcie środków, redystrybucję, jak mówią ekonomiści, właśnie w kierunku miast takich jak Ruda Śląska. Dziś rozmawialiśmy z panem prezydentem o kolejnych odcinkach tej trasy, jak nazywacie, średnicowej, tak? NS, trasy NS, która ma otworzyć miasto na tereny inwestycyjne. Pan prezydent pokazywał mi, co już udało się zrobić i gratuluję samorządowcom, parlamentarzystom przyciągnięcie nowych inwestorów. Szanowni Państwo, nasz rząd deklaruje w kolejnych latach inwestycje, kolejne inwestycje właśnie w tą trasę NS. Tak jak zrobiliśmy zgodnie z obietnicą inwestycje w strażnicę Państwowej Straży Pożarnej, taką strażnicę, której zazdroszczą dzisiaj samorządowcy z wielu miast w Polsce. Ale też często jak myślimy o inwestycjach, to do niedawna jeszcze samorządowcy myśleli głównie o inwestycjach unijnych. One idą swoim nurtem, takim jak do tej pory szły już z budżetu tego nowego Miliardy złotych płyną do Polski. Ale też niech samorządowcy porównają tamtą biurokrację, tony biurokracji, specjalne firmy zatrudniane po to, żeby móc wypełnić wnioski. Z tym zaufaniem, które my mamy do samorządowców. Proszę zapytać wszystkich głównych księgowych czy tych z zarządu miast, którzy się zajmują właśnie środkami z polskich inwestycji strategicznych. Teraz idą kolejne programy, ale to nie są pierwsze programy przed wyborami. Samorządowcy też o tym doskonale wiedzą, że od kilku lat idą potężne programy rządowe, o których się wcześniej nie śniło. Proszę zapytać samorządowców z Platformy Obywatelskiej, czy z niezależnych komitetów, tak jak tutaj, czy z PSL-u, czy kiedykolwiek były takie środki na inwestycje jak teraz. A dla mnie to jednocześnie jest kwintesencja polityki naszego rządu, rządu Prawa i Sprawiedliwości, bo ja właśnie przede wszystkim dążę do tego, żeby miasta takie jak Ruda Śląska miały większe szanse na rozwój. Rozmawialiśmy dzisiaj o szkodach górniczych tutaj z panem prezydentem, z jego dwoma zastępczyniami i też zobowiązałem pana ministra Wesołego, który też stąd jest, aby wykorzystał te instrumenty finansowe, które są dostępne w naszych rękach, spółce restrukturyzacji kopalń, właśnie po to, aby otworzyć tereny, które są dzisiaj zniszczone na inwestycje. Ruda Śląska to esencja śląskości, ale dla mnie także esencja wszystkiego tego, co najpiękniejsze na Śląsku i w Polsce. Tego, co określa tą trudną historię, ale piękną industrializacji, jeszcze dużo głębiej sięgającą w przeszłość niż tylko XIX wiek. Mieszkańcy doskonale o tym wiedzą, ale później też kłopotów związanych z Trzecią Rzeczpospolitą. I jak dzisiaj widzę, kiedy Ruda Śląska się zmienia, to cieszę się i mogę takie właśnie zobowiązanie złożyć na ręce pana prezydenta, wszystkich mieszkańców, że poprzez ten wielki program wyrównywania szans inwestycyjnych, ale także przekazywania środków na wydatki bieżące, będziemy robili wszystko, aby takie miasta się nie wyludniały, tylko żeby tutaj przyciągać nowych przedsiębiorców, nowe biznesy, żeby tu tworzyć miejsca pracy, żeby pracownicy, mieszkańcy zarabiali coraz bardziej godnie, bo to jest sedno naszej polityki. Zrównoważony rozwój, wyrównywanie szans, sprawiedliwy i solidarny rozwój. Dziękuję bardzo.